Na B, gościu, na B! Chwila, chłopaki. Cześć, co tam?
A, wszystko dobrze. Dzisiaj nasza pierwsza randka online. Podekscytowany, co?
O nie, na śmierć zapomniałem. No pewnie, północy sprzątałem i już prawie skończyłem.
Y, poczekaj sekundę. Dzięki, Karol.
Kto to?
Ach, takie tam babskie sprawy. Dobra, muszę uciekać. Widzimy się później. Pa!
Czy ja dobrze widziałem? Przecież to nie może być nikt fajny. Czy Wiksa się z nim spotyka? Co, co to ma być? Pokażę jej, że jestem lepszy od tego typa.
Dobra, jest już posprzątane. Teraz tylko ogarnąć siebie i przyszykować jedzenie. Easy.
O nie, muszę wszystko ogarnąć, a jest tyle do zrobienia. Dobra, luz. Ogarnę siebie, a potem mieszkanie.
Nigdy nie będziesz miał tak zajebistych włosów jak ja.
No, elegancko.
Ech, no lepiej nie będzie. Teraz przydałaby się jakaś fajna stylówka. Nie, nie, gdzie są ciuchy od lepszego outfitu?
Hmm, co ubrać, żeby podobało się Pjoterowi? O tak, szczena mu opadnie, jak mnie w tym zobaczy.
No nie, gdzie jest mój elegancki strój? Kurde, już tak późno. Nie ma czasu na szukanie.
Cienias. <laughs>
Tak, jest tutaj.
Proszę, żeby to nie był ten kwiatek od Wiksy. Proszę. Nie, no nie. Och, oczywiście, że to musiał być ten kwiatek od Wiksy. Nie ma sensu szukać tych spodni. I tak nie zauważy.
Hm, mięso jeszcze nie gotowe. Dobra, zajmę się sałatką. Szkoda, że Pjoter nie może tego spróbować.
Co zrobi na niej największe wrażenie? Azja, Włochy... No, a może Kurdystan? Dobra, biorę ten. Dobra, czego Wiksa nie lubi? To na pewno. I to też. Nie mam czasu wysprzątać całego pokoju. Chyba że...
Gdzie najlepiej ustawić lapka? Hmm. Nie, a może tutaj? Też nie, ale chyba tam będzie dobrze. Klimacik jest. No to jeszcze tylko perfumy. Te na randkę będą idealne. W sumie szkoda perfum. Dobra, to chyba wszystko gotowe.
Co ten Pjoter wyrabia?
No hej.
Hej, mieliśmy zacząć randkę, pamiętasz?
No pewnie.
Ej, a gdzie jest ten kwiatek, który ostatnio ode mnie dostałeś?
Wiesz co, przestawiłem go, bo lepiej komponował się z Rosaliami.
Wow, wyrabia ci się styl.
No ba.
Wiesz co, doceniam to, że się tak starasz.
Ty tak serio?
A co, coś się stało?
Muszę cię o coś spytać. Spotykasz się z kimś?
<laughs> Nie, skąd to pytanie?
A kto był u ciebie w mieszkaniu? Przecież nie hydraulik.
Pjoter, to był...
Kuzyn? Brat?
To był Karol, mój sąsiad. Robi ludziom zakupy, żeby nie musieli wychodzić z domu.
A, a to nie mogłaś powiedzieć wcześniej?
<laughs> Nie sądziłam, że to takie ważne, ale ktoś tu jest chyba zazdrosny.
Sama wiesz, jak to jest.
No, to toast za naszą pierwszą randkę online.
Będąc zamkniętym w domu, można dać się ponieść wyobraźni. Dlatego przede wszystkim trzeba rozmawiać z bliskimi i im ufać. Widzicie? Wiksa uwierzyła, że tu jest czysto.
Hmm. Poczekaj sekundę, to pewnie znowu Karol.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
O chłopie, wydałeś na siebie wyrok. No elo, dajcie znać, czy podobał wam się odcinek i koniecznie zostawcie subika.
A może byśmy się spotkali, jak się to całe szaleństwo skończy?
Moment.
Byłam na spacerze z psem, ale gdzieś mi uciekł. Nie daję już rady. Kolejny dzień szukam płynu do dezynfekcji.
Pjoter, ratuj! Zatrułem się czymś.